Po odpadnięciu z Pucharu Polski i porażce w lidze, kibice z dużym niepokojem czekali na kolejny występ Legionovii. W sobotę w drugiej kolejce rozgrywek drugiej ligi zespół trenera Roberta Pevnika zmierzył się w Legionowie z Zagłębiem Sosnowiec, które w pierwszej kolejce pokonało 4-1 Stal Mielec. Drużyna z Sosnowca jest jednym z głównych faworytów do awansu i była faworytem rywalizacji w Legionowie. Pierwsza połowa, mówiąc wprost, była nudna. Mało było składnych akcji i sytuacji podbramkowych. Gra toczyła się głównie w środku boiska. Dopiero w 19. minucie gospodarze stworzyli pierwszą groźną sytuację. Strzał Szymona Lewickiego pewnie obronił Mateusz Matracki.
Szymon Lewicki i w bramce gości Mateusz Matracki.
W 42. minucie Zagłębie mogło objąć prowadzenie, ale Jakub Arak uderzył piłkę bardzo słabo i Paweł Waśków obronił ten strzał bez najmniejszych problemów. W drugiej połowie mecz był trochę ciekawszy, głównie za sprawą lepiej grającej Legionovii. W 54. minucie po dośrodkowaniu Szymona Lewickiego dobrej okazji nie wykorzystał Sebastian Czapa. 8 minut później Czapa sprytnie ograł obrońcę w polu karnym, ale Matracki ponownie skutecznie interweniował. W 63. minucie Sebastian Czapa wywalczył piłkę przed własnym polem karnym i wspólnie z Samuelsonem Odunką wyprowadził znakomitą kontrę. Nigeryjczyk bardzo przytomnie zagrał do Lazara Pawicia, a ten nie dał Mateuszowi Matrackiemu najmniejszych szans na skuteczną interwencję. 3 minuty później mogło być już 2-0. Tym razem bramkarz Zagłębia zdołał zapobiec utracie bramki. Zagłębie starało się odrobić straty, ale bardzo rzadko udawało się gościom stwarzać groźne sytuacje pod bramką Legionovii. Obrońcy najczęściej skutecznie wybijali piłkę lub pewnie interweniował Paweł Waśków. Groźniejsze były akcje gospodarzy. W 75. minucie ładnym uderzeniem z rzutu wolnego popisał się Paweł Broniszewski. Minimalnie niecelnie na bramkę gości uderzył także Karol Ziąbski. Jeszcze lepszej okazji nie wykorzystał Kamil Tlaga. W doliczonym czasie gry bliski podwyższenia wyniku był Paweł Broniszewski.
Ostatecznie Legionovia pokonała Zagłębie Sosnowiec 1-0, będąc zespołem lepszym i szkoda, że skończyło się tylko na jednobramkowym zwycięstwie, bo gospodarze swoją grą zasłużyli na 2-3 bramki. Trener drużyny gości nie ukrywał złości po przegranym meczu.
Rozczarowałem się i po raz pierwszy publicznie powiem, że jestem bardzo, bardzo zły. Tylko takich delikatnych słów użyję, jeżeli chodzi o zaangażowanie mojego zespołu. Jednym z głównych punktów założeń na ten mecz była determinacja, walka i narzucenie swoich warunków gry. Niestety dzisiaj zespół tego nie zrealizował. Porażka w tym meczu jest jakby sprowadzeniem nas na ziemię i daje nam bardzo dużo pokory.
W odmiennym nastroju był oczywiście Robert Pewnik, dla którego były to pierwsze punkty zdobyte w Polsce.
I think we make very, very good analysis for Team Sosnowiec, and we today play tactic perfect, and with this good defense we make very good chances, a lot of chances. And Sosnowiec is good team, but today this win is clean. We have better chances, and in finish game we can make 2 or 3-0, but 1-0 it's okay. I don't make euphoria. I just say we play every game better. We have good team. It's new team, new selection. This player want to play, want to win, and I'm happy because make very hard training. And this is a congratulation for him. He can win every team in this game, but with this tactic, discipline, and with this play.
Po dwóch kolejkach na czele tabeli drugiej ligi znajdują się trzy drużyny z kompletem punktów: Błękitny Starogard Szczeciński, MKS Kluczbork i Siarka Tarnobrzeg. Legionovia z trzema punktami zajmuje ósme miejsce, a w strefie spadkowej są Kotwica Kołobrzeg, Górnik Wałbrzych, Nadwiślan Góra i Stal Stalowa Wola. W trzeciej kolejce Legionovia zagra na wyjeździe z Kotwicą Kołobrzeg, która w pierwszej kolejce zremisowała u siebie 1-1 z Puszczą Niepołomice. Natomiast w sobotę przegrała 0-1 w Mielcu ze Stalą. Mecz w Kołobrzegu odbędzie się w sobotę 16 sierpnia o godzinie 18.